Dobra, odpalam grę Need for Speed Rivals. Że oczywiście nie będzie cięła przy nagrywaniu, bo przy nagrywaniu to obciąża strasznie procesor. Nie, bo ja mam teraz grę włączoną, wiesz? Nie widzę się. Czekaj, chcę zobaczyć, jak ta gra chodzi przy nagrywaniu, nie? Może się ciąć, nie? Ale to nie chodzi o wymagania gry, tylko przy nagrywaniu strasznie procesor obciąża. Rozumiesz? Żeby nagrywać filmy, trzeba mieć mocny sprzęt. Przy takich grach mocnych. Będę musiał detale może obniżyć, zobaczymy, no. Ale wczytuję się długo dosyć na razie. Kurwa, wczytuj się ludzie, co tak długo? Ta, wgrywa się, no. Dobra, jest tutaj. Jestem w garażu już. Opuść garaż. A ja bym chciał się przed tobą ścigać. Jak to zrobić, kurczę, bo nie wiem. Gracze w sesji. A to musiałbyś mieć mnie znajomych w tym, na Originie. To byłoby łatwiej wtedy. Bym cię mógł zaprosić do gry. Na Originie lepiej kup. Nie wiem, czy na Steamie jest. Chyba nie ma na Steamie tej gry. Na Originie, bo ja to na Originie mam. Na Steamie się z tobą nie połączę, nie? Ale na Steamie chyba nie ma, bo to jest gra firmy E A Games, więc wiesz. Oni nie lubią tej firmy, co Steama robiła. Raczej. Mi się wydaje. Oni rywalizują ze sobą, nie? Steam z Origina. Więc raczej by się nie dzielili grami. Ta firma ma swoje gry, a tamta ma swoje gry. No lekko się przecina, wiesz? trzydzieści F P S mam tylko. No bo odpalę silnik. Ścigaj się do mety. Ale da się grać. Cześć, przejadę się wyścig, ci pokażę. No, teraz gram single.
Wypadłem z trasy. <laughs> Mhm.